Siema, z tej strony KamiX, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, teraz będzie więcej filmików na kanale, więc możecie dać lajka w górę, subskrybować mój kanał z dzwoneczkiem. A więc zaczynamy. Teraz będziemy sobie grać po prostu Gale'em. Chcę wam pokazać, jak ten, bo kupiłem karnet. I mi brakuje dziesięć stopni do skina do Gale'a. Chciałem na live go zdobyć z widzami, ale mam lagi, okazało się, bo mam za słaby internet na live'y. Spokojnie, spokojnie, kiedyś jeszcze będą takie live'y. Postaram się to naprawić. Słuchajcie, bo teraz... O Jezu, nie! Nie skupiłem się na graniu. Dobra, gramy kolejny mecz, zobaczymy, czy nam się teraz uda. Bo te w poprzednim było jakoś słabo. No nie! <laughs> To jest najgorsze. Wiecie co, jakoś teraz mi słabo idzie. No bo raszują mnie, nie wiem dlaczego. Jak na początku jak miałem Gale'a, to każdy ode mnie uciekał, ale teraz to każdy raszuje do mnie. Nie wiem dlaczego. Może dlatego, że boją się tylko najnowszej postaci. Właśnie nią jest Nani. O, tu teraz... No dalej jest ten. Gale dalej jest nową postacią, ale Nani nowszą. Więc wiecie, jak to jest. Dobra, czekajcie, może zaraz dojedziemy tego bula. Aj! Czekajcie. Dobra, jest zabity. On jakiś głupi był. O, soczek! Zobaczymy, czy... Ach, dobra, udało nam się. Jest! O, już showdown? Dobrze, on teraz idzie. Tak nagle. Heh! Jest! I wygrana. Jak widzicie, pierwsze miejsce. Wygraliśmy Gale'em. I git. Jeszcze tylko dziesięć stopni i będę mieć skina. Zobaczcie, słuch słuchajcie, no. Zobaczcie, ile miałem już nagród. Nawet mam te odznaki. O, tutaj Gale'a. Ale nawet te dwa nowego skina. No właśnie, no dobra. To zaczynamy. Dawajcie, lecimy dalej. Zaraz, niech nam się doładuje i... Dobra, gramy dalej. Zobaczymy, czy nam się teraz uda wygrać, słuchajcie. Oby tak. No nie! Dwa nani. Dobra, uciekły. Walczą ze sobą. Nie, nie, nie. Raz.
Tak jakby się mnie boją, ale się nie boją. Nie no, już... Czekajcie. Jezu, ile osób już ma Nani? Nie! Nie, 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 nie. Udało się, tak! Nie. Minus dwa, no nie. Zagadałem się, ile tych Nani tam było w ogóle na mapie. Dobra, możliwe, że nam się teraz uda.
Wins the race.
Ale coś wątpię. Dobra, tam jest ta, nie, dobra, nie raszuje mnie. Tutaj też nie dotykam. Och. Dobra, czekajcie. Jest kolejna skrzyneczka. I może nam się uda. Dobra. Na razie tak się kampię na razie, żeby później zraszować. <gasps> Nie, ją to trzeba zraszować, nie. Czekajcie, nie, nie uda nam się. Kurde, nie! Ze wszystkich stron. O, shit. Nie. Może nam się uda, może... I porażka. No dobra. Jak na razie średnio nam idzie, więc zaczynajmy, może nam się uda następnym razem. Dobra, czekajcie, zbieramy skrzynkę. Nie, już tam Spiral biegnie. Dlaczego oni się mnie nie boją? To jest najgorsze. O, czekajcie. Mamy skrzyneczkę wolną, jeszcze tam dwie. Jeśli tam nikt nie pójdzie, to będziemy mieli jeszcze jedną skrzynkę i możliwe, że będzie soczek, no bo zawsze na, na środku naj... najprawdopodobniej są soczki. Więcej szans na środku. No i... O, idealnie. O nie, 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 nie. Nie u mnie na hita. Dobra, pechowo, ale nam jakoś idzie. Więc zaczynajmy dalej. No, oby nam się teraz udało wygrać. Nie, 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 pan P. Shit. Pewnie teraz zginiemy, czekajcie chwilę. Nie, nie, nie. Dobra, jest. Tutaj jest Piperka. A, i trafiła idealnie. Dobra, nie trafiła mnie teraz. Ja bym nie na hita. No nie, teraz każdy mnie raszuje z każdej strony. Nie, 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 nie. Nie, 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 wiedziałem. Nie, dobra, jeszcze jest. Nie, z tamtej strony, no nie, jeszcze ten Gale skin. Jakiego mamy pecha? Ja. Na razie w tym odcinku będziemy grali tylko Gale'em, ale w następnym odcinku będziemy robić wyzwania. Zobaczcie, czekajcie, tutaj będziemy robić wyzwania wszystkie.
A na przykład mam tutaj wygraj gry sześć razy oblężenie. Właśnie to dzisiaj dostałem akurat, widzę. Bo nam tylko dziesięć stopni brakuje do tego skina, słuchajcie. Jeszcze dwadzieścia sześć dni do końca sezonu, więc musimy się trochę pośpieszyć. Dobra, a więc gramy. <laughs> Kolejny mecz. Spróbujemy kolejną wygraną zrobić. Na razie to Gale'em trochę się słabo gra. Ale do niego na przykład jest... Jest jakby po, tak po połowie jakby. Czasami jest gorszy, czasami jest lepszy, wiecie o co chodzi. Dobra. Jeszcze ma bardzo fajny gadżet, bo to stawia ten, taką wieżyczkę. Nie, i co ja zrobiłem? Nie, <laughs> to było najgorsze. Nie wziąłem tego soczku, mogłem wziąć ten soczek. No dobra, zaczynamy. Już nie wiem, który mecz, ja nie liczę, ale już chyba dziesiąty. Coś takiego, nie wiem. Nie! Ale my szybko giniemy tutaj. O! Nie myślałem, że trafię. Nie! Muszę stąd uciekać, czekajcie. Aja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 j. Może nam się uda.
Gale, you silly sausage.
Nie, jakie to było słabe, nie! Minus trzy pucharki, jakie to jest złe. A więc gramy, pró- próbujemy raz jeszcze.
I'm a coming, I'm a coming.
Uff, dobra, mamy tutaj jedną skrzynkę. Dobra, tam się biją. O, czekajcie. Nie, nie, on mnie zabije. Czekajcie, nie. Dobra, skrzynkę, czekajcie, bo się nie mogę skupić. Uff.
Old Gale's gonna make it snow.
Nie, nie, nie. Tak! Jest. Dobra, słuchajcie. Mamy tu jedną skrzynkę. Na razie to teraz tam szybko idzie, no bo mam dużo tych power cube'ów. Po sześć, ale co tam? Co z tego? Czekajcie, tutaj mamy. Nie, mi uciekł. O nie, posoczek idzie, jak najgorzej. Dobra, raszujemy je, ją.
Gale, you showed 'em all.
Nie!
Old Gale's gonna make it snow.
Dobra. Zmiotłem go. Możliwe, że nam... O kurde, nie. Aha, teraz to ucieka. Czekajcie chwilę. A, jest, dobrze. Dobra, czekajcie, bo teraz
Gale lived to tell the tale.
mamy soczek. Kolejny soczek, ale gdzie jest ten typ? Czekajcie, na, na razie nie biorę tego soczku, tylko go odnajdę. <laughs> Mamy już dwa soczki, czekajcie, biorę jeden, żeby w strefie gdzieś nie uciekł.
Aha. Dobra. Poszło łatwo. Dobra, idziemy do lobby. Dobra, słuchajcie, to jest już, i to jest już koniec. Jutro spodziewacie się filmu, jak robimy wyzwania, yy, żeby yy, zdobyć skina do Gale'a. Jeśli wam się podobał ten odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No i tyle. Siema i cześć!